Devil in a red dress. Call nine one one, I'm a killer.
Dzisiaj wyciskanie z nogami na ławce jako powiedzmy utrudniona, mniej stabilna wersja wyciskania. Plus delikatny ram i może monster do podwójnej wersji, ale e, jaki ciężar jeszcze nie wiem. Między innymi też dlatego e, z nogami na ławce, bo jeszcze te plecy trochę bolą i nie ma co po prostu tych prostowników dopierdalać dalej.
Naprawdę będzie mega zaskoczenie. Tom Mountain przygotował niezwykłą wersję mega hicioru Salt and Pepper Push.
Okej. Zostaw, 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 zostaw. Kurwa, będę się! Jebana głupia ręka, kurwa.
Zobacz, bo nie wiem, kurwa, co ma. To?
Co? To jest, żeby stojaki zwężyć, wiesz?
A?
Bo za szeroko są po prostu i tyle. No.
Okej. I jeszcze jedna.
Ale fajnie się ją będzie trzymać.
Co?
Fajnie się ją.
Ja mówiłem, że będę zadowolony.
Ona nie jest grubsza daleko?
Nie wiem, jak dla mnie jest lepsza i to jest...
Ale jest grubsza. Normalnie wiesz, te terminy są kurwa jakieś abstrakcyjne. Wejdę, bo to mnie kurwa szybko.
Dawaj, o! No.
Masz?
Do przodu. Okej. I dość. A, bo ja nie zapiąłem, temu tak to to. Aktualizacja statusu koszuli jest taka, że została, została już do mnie wysłana yy, samolotem, więc myślę do tygodnia powinna być u mnie, chyba że yy, celni zapierdolą cłem. Choć nie wydaje mi się, bo jest to tylko kawałek szmaty. Aczkolwiek w Polsce kurwa już nic mnie nie zdziwi. Jak mi za kolektory podoliczali, za kurwa przesyłki i tak dalej, to... E, w każdym razie na to się będzie trzeba przygotować. Z, ktoś tam pytał o wieści z Krysi. Rozbieramy ją całą, bo tam wyszło więcej rzeczy. Zostałem w ogóle e, mi powiedziano, że została ściągnięta miska olejowa, sprawdzona pod kątem opiłków. Nie została, bo było nieruszone. Więc robimy dla świętego spokoju wszystko, ale że będzie to w czasie, to sobie to jakoś po prostu finansowo zorganizujemy. Plus to, że ja muszę się dogadać z poprzednią osobą o zwrot tego, co zrobił, a nie zrobił. Co do dzisiejszego wyciskania, miało być z nogami na ławce i było, aczkolwiek dupę ciągle urywałem, bo nadal jest to niestabilne, ale teraz już tak bardziej systematycznie podchodząc do większych ciężarów, myślę, że ustabilizuję yy, tą rękę, o ile się da w ogóle. I spróbujemy jeszcze, myślę, na początku grudnia już yy, wejść w samą tą koszulę, przymierzyć ją, bo ona jest na troszeczkę większy rozmiar uszyta niż ja obecnie mam, więc będzie mniej oporować. Tu jakiś ogr, troll przyszedł, mówi mi, że jak ja mam wyciskać, kurwa, bez tricepsu, opierdala mnie, a sam się ledwo zgina, kurwa, a ciągi robi.
Nie, nie mogę płasków założyć, kurwa.
<laughs> Kurwa, na, czwo- na, na czworaka przyszedł, kurwa, i ciągi robi.
Taka szorstka, szorstka sztanga jest, że nie idzie.
Ale wypowiedz się na temat sztangi.
Czekaj, na razie to muszę w ogóle ją, kurwa.
<laughs>
Jest bardzo szorstka.
Utrudnia. O, dobra, jest. Jest bardzo ładna.
Bardzo ładna.
Bardzo szóstka.
Srebrna.
Tak.
Tak. Ojk. Dobra, spierdalam żryć. Wojtka tu zostawiam, bo on powiedział, że może tu mieszkać, że tu ma wszystko. Także nie muszę zamykać. Pewnie oglądaliście materiał e, Stalowy Szok o mnie. Tam jest małe sprecyzowanie całej sytuacji, bo ja nie pamiętam, jak ta rozmowa przebiegała, natomiast chodziło o to, że ja w czasie Mistrzostw Polski i Pucharu Polski w Będzinie byłem po prostu off od dłuższego czasu, bo ponad półtora roku, ale wcześniej oczywiście bomba leciała. Na filmie zostało to przedstawione, że dopiero potem zacząłem stosować, tak, dopiero potem zacząłem stosować, ale wcześniej też stosowałem. Mm, więc yy, to tak po prostu informacyjnie, żeby znowu się jakieś gównoburze nie potworzyły, chociaż już widzę, że się potworzyły. Ale nie, tam jest po prostu niesprecyzowane. Wcześniej było, później było, ale na czas tego przez półtora roku byłem czysty. I to już chyba tyle z dzisiejszego odcinka.